Witam serdecznie. Przed nami dowodzenie nierówności, czyli temat dosyć ciekawy. Zadania na dowodzenie ogólnie nie są zbyt lubianymi zadaniami, ale nie trzeba się ich bać. Przede wszystkim, jeżeli mam coś udowodnić, czy coś wykazać, to jest napisane, co mam udowodnić, czyli mam tak jakby odpowiedź końcową do tego zadania. Ale do rzeczy. Kilka wskazówek Wam dam, dokładnie 10, nazwijmy to 10 przykazań na dowodzenie nierówności. I pierwsza rzecz przed nami. Zadania na dowodzenie będą zawierały w sobie niewiadome. Pamiętajcie, nigdy nie podstawiajcie konkretnych liczb pod te literki, pod te niewiadome, bo nie będzie to dowód, tylko będzie to zwykłe sprawdzenie danej nierówności. Także dowód przeprowadzamy na tych niewiadomych, na tych literkach. Druga wskazówka. Warto wyraźnie zapisać założenie w zadaniu oraz tezę. Teza jest to zawsze ta nierówność, którą mamy udowodnić. Kolejna rzecz. W jaki sposób udowadnia się nierówności? Najczęściej przekształcamy tezę do tak zwanej oczywistej prawdy, czyli takiej nierówności, której prawdziwość stwierdzimy bez problemu. Zatem tutaj generalnie wychodzimy od tezy. Ale teraz, żeby ją przekształcić, używamy tak zwanych równoważnych przejść. I co to będą za przejścia? Na przykład likwidujemy ułamki, ale robimy to oczywiście pod kontrolą, ponieważ zlikwidowanie ułamka wiąże się na przykład z pomnożeniem obustronnie nierówności przez mianownik, więc musimy to robić pod kontrolą, zwracać uwagę, czy wyrażenie, przez które mnożymy, będzie dodatnie bądź ujemne, a to zazwyczaj założenie w zadaniu pozwala nam bez problemu stwierdzić. Kolejne przejście często używane to w przypadku, kiedy mamy pierwiastki. Podnosimy obustronnie do kwadratu taką nierówność. Również robić to trzeba pod kontrolą, czyli kiedy wolno podnieść nierówność? Ano kiedy obie strony nierówności są nieujemne. Czyli również założenie zazwyczaj gwarantuje nam albo mówi nam, czy możemy, czy nie możemy tego dokonać. Kolejna rzecz to, jak to zwykle bywa w matematyce przy równaniach, nierównościach, wszystko przenosimy na jedną stronę, najczęściej na lewą, po to, żeby po prawej stronie mieć 0. Czyli taka dosyć często występująca rzecz w matematyce.
Kolejna rzecz. Czy lubimy, czy nie wzory skróconego mnożenia, to musimy je zauważać. Musimy ich wręcz szukać w naszych nierównościach. Często są ukryte, często są rozdzielone są te wyrazy, a więc musimy je zauważać, a następnie zwijać te elementy, które tworzą wzór skróconego mnożenia, zwijać je w całość. Kolejna rzecz, często występująca już na końcu takiego zadania, to jest to, że dowolne wyrażenie podniesione do kwadratu jest zawsze nieujemne. A więc nawiązując do siódmego punktu, jeśli uda nam się zwinąć wyrażenie na przykład w kwadrat sumy, w kwadrat różnicy, to już mamy mieć na myśli, że widzę wyrażenie, które jest zawsze nieujemne. Bardzo ważna rzecz. Nieco mniej popularna rzecz, bardziej może stosowana na poziomie rozszerzonym, to należy pamiętać o średnich matematycznych w matematyce i ich relacjach między sobą. To znaczy, jakie mamy średnie? Najpopularniejsza to średnia arytmetyczna, potem średnia geometryczna i średnia harmoniczna. Ale jeszcze występuje tak zwana średnia kwadratowa. I tutaj widzicie, jakie są zależności między tymi średnimi, która jest największa, która może być najmniejsza. Warto o tym pamiętać w zadaniach, które Wam za chwilę zaprezentuję. Będzie to oczywiście dokładnie opisane. I ostatnia rzecz. Jeżeli już zakończymy dowód i uznamy, że to, co mamy dowieść, już w zasadzie zostało wykonane, warto, a nawet trzeba, powiedziałbym, zakończyć to wszystko odpowiednim komentarzem, czyli postawić kropkę nad i, żeby nie było potem jakichś niedomówień, że odgadliśmy czy przerwaliśmy dowód. Także komentarz odpowiedni na końcu musi być. No i potem oczywiście jakieś CND, czyli co należało dowieść. Przedstawiłem Wam 10 porad. Oczywiście nie jest to złota recepta na dowodzenie nierówności, ale na pewno Wam się to przyda. Zapraszam do prezentacji 40 zadań rozwiązanych krok po kroku, gdzie możecie zobaczyć konkretnie, jakie zastosowanie mają te różne przejścia, a także zobaczyć jeszcze coś oprócz tego. Dziękuję za uwagę.